Cześć, z tej strony Daniel. Fajnie, że jesteście w R R Moto. W tym filmie pokażę Wam turystyczną kurtkę szosową REBELHORN Hardy dwa. Hardy dwa jako kurtka został zaprojektowany specjalnie pod turystyczne motocykle, ale mówimy o tych motocyklach szosowych, gdzie czasem pojedziemy trochę szybciej, czasem pojedziemy trochę ostrzej, ale raczej nie będziemy narażeni na offroadowe wertepy, gdzie możemy się przewrócić na jakieś twarde, ostre kamienie, chociaż kurtka i tak została wzmocniona. Mamy wersję męską oraz wersję damską. Do kompletu możemy dokupić także dedykowane spodnie, które wyposażone są w te same technologie. Jeżeli chodzi o Hardiego, jest to oczywiście kurtka trójwarstwowa. W środku znajdziemy specjalną kurtkę, czyli w kurtce znajdziemy drugą kurtkę softshellową, która jest ociepliną i możemy ją tak naprawdę nosić osobno. Kiedy na przykład dojedziemy sobie do danego miasta, chcemy wyskoczyć wieczorem, pozwiedzać, jest już troszkę chłodniej, to nie musimy pakować ze sobą do kufra osobnej kurtki, ponieważ właśnie nasza podpinka ocieplająca jest już tego typu kurtką. Oprócz tego w środku znajdziemy również membranę i jest to membrana Humax. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, nasz Hardy jest sztywną kurtką, która jest dodatkowo wzmacniana kordurą, a także chiteną, więc poczujemy to, że ona jest taka sztywna, mocna, twarda kurtka. W wielu miejscach te wzmocnienia są. Mamy także elastyczne materiały na rękawach, tutaj delikatnie przycinającą kurtkę, po to, żeby ten komfort na motocyklu zachować. Poza wzmocnieniami zewnętrznymi posiadamy także pełen zestaw ochraniaczy i odpowiednio są to ochraniacze na barkach i łokciach poziomu drugiego oraz ochraniacz na plecach. REBELHORN do Hardiego dwójki dodaje także wymienne panele, czyli ten panel wentylacyjny normalnie jest czarny, ale tutaj w kieszeniach znajdziecie właśnie takie dodatkowe kolorowe panele, więc możemy sobie zamienić te panele z przodu, jak i ten z tyłu na plecach na elementy fluo. One mają odblaski wbudowane, zresztą te czarne też, ale oprócz tego są w kolorze fluo, więc jeżeli chcemy zwiększyć swoją widoczność nawet w typowo czarnej kurtce, możemy to zrobić i jest to wszystko w komplecie. Wentylacja w kurtkach turystycznych jest turbo ważna. Jak wygląda w tym punkcie REBELHORN Hardy dwa? Nie ma się czego wstydzić, ponieważ tych paneli wentylacyjnych jest dużo. Mamy tutaj panele wentylacyjne w górnej części torsu. Dwa duże, wypinane panele wentylacyjne na klatce piersiowej. Oprócz tego mamy dwa kanały wentylacyjne na każdy z rękawów. Z tyłu kurtki znajdziemy wentylację na tricepsie oraz na plecach. I co fajne i ważne, ta na tricepsie to nie jest zbyt często spotykana wentylacja, a idealnie łączy się z wentylacją z przodu rękawa, więc mamy pełen przewiew, jeżeli chodzi o rękawy. Hardy dwa posiada trzy zewnętrzne kieszenie typu cargo, dwie z przodu oraz jedna z tyłu, pojemne kieszenie. Oprócz tego mamy kieszenie wewnątrz kurtki i do naszej dyspozycji jest również sucha kieszeń w środku. Jak przystało na kurtkę trójwarstwową, Hardy dwa posiada sporo regulacji. Mamy podwójną, a w zasadzie nawet potrójną regulację na każdym z rękawów. Mamy także regulację w pasie oraz regulację w biodrach. Z wentylacją współgrają magnesy, ponieważ mamy tutaj ukryty panel centralny i on jest mega fajny, ponieważ całościowo działa to na magnesach, czyli odginamy sobie tak naprawdę to. Tutaj jest na magnesach, tu łapią już kolejne magnesy, a my w tym momencie mamy już otwarty panel centralny, jeżeli chodzi o wentylację. Podoba mi się to bardzo fajne, bo to szybko, łatwo można regulować podczas jazdy motocyklem, nawet nie trzeba za bardzo e, zwalniać i nie musimy szukać kolejnego zamku, żeby tu, tu coś odpiąć, tam coś zapiąć. Po prostu zapinamy kurtkę normalnie i w razie potrzeby odpinamy lub zapinamy nasze magnesiki. I wszystko. Tutaj tylko u góry trzeba dopiąć i to jest wszystko. REBELHORN Hardy dwa występuje w trzech wersjach kolorystycznych. Mamy rozmiary od X S do siedem X L. Pamiętajcie o tym, że jest dostępna także wersja damska oraz są dedykowane spodnie do zestawu, które wyposażone są w tą samą technologię. Jeżeli Hardy dwa Was zainteresował, chcecie sprawdzić aktualnie dostępne rozmiary oraz kolory, a także cenę, to link do tego produktu znajdziecie w opisie filmu. Dla wszystkich osób, które szukają szosowej kurtki turystycznej, chcą ją przymierzyć osobiście, sprawdzić na przykład też spodnie do zestawu, zapraszamy do naszych sklepów.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.